Drodzy przyjaciele, zarówno ci, którzy tak mocno działają w Stowarzyszeniu Odra-Niemen w różnych oddziałach, jak i wolontariusze, przyjaciele naszego środowiska. Przed nami święta Bożego Narodzenia. Z tej okazji chciałam w imieniu całego zarządu Stowarzyszenia Odra-Niemen, nas wszystkich tu we Wrocławiu, złożyć najserdeczniejsze życzenia błogosławionych świąt Bożego Narodzenia, wszystkiego dobrego w nowym roku, zwłaszcza zdrowia dla nas wszystkich, sił, żeby ten rok był spokojny, przyszły, żebyśmy mogli się spotykać na różnych projektach, żeby stowarzyszenie rosło w siłę. Przede wszystkim też korzystam z okazji i chcę wszystkim bardzo serdecznie podziękować za, za cały rok pracy, za cały rok wsparcia i za cały rok wielkiego zaangażowania, mimo tak trudnego czasu, mimo pandemii, mimo różnych y, sytuacji, które nie pomagają w prowadzeniu stowarzyszenia. Dzięki tak wielkiej liczbie przyjaciół tak wszystko się udaje. Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego w nowym roku i rodzinnych świąt Bożego Narodzenia. Stowarzyszenie Odra-Niemen i kombatanci życzą wszystkim
Wesołych świąt!